Cześć i czołem! Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem Mariusz z Kostaryki. <laughs> Żartuję oczywiście. Nadaję do Ciebie z Kostaryki. Chciałem Ci pokazać taki ogród, który gdzieś tutaj powstał, który nie jest moim dziełem, ale chciałem Ci pokazać, jak to tutaj u mnie wygląda. I chciałem dzisiaj z Tobą porozmawiać o czymś bardzo, ale to bardzo ważnym. Mam dla Ciebie propozycję. Mam dla Ciebie propozycję, która być może Cię zaskoczy. Jakbyś się czuł, jakby pięćdziesiąt procent z Twoich chorób zniknęło z Twojego życia na zawsze? Co Ty na to? Jakbyś się czuł, jakby pięćdziesiąt procent z twojego, y, chorób swojego życia po prostu przestało istnieć? Czy byłoby to dla Ciebie wartościowe? Mam nadzieję, że tak. Mam dla Ciebie taką informację. Według bardzo obszernej wiedzy, którą zdobyłem przez ostatnie lata, a jak wiesz, wiedza o naszym zdrowiu i naszym ciele jest naprawdę moim konikiem. Przeczytałem mnóstwo książek, byłem na wielu sympozjach, spotkaniach różnego rodzaju związanych ze zdrowiem. Dlatego tak odważnie przekazuję dla Ciebie tą wiedzę. Według naukowców, którzy wydali na to, nie wiem, miliardy dolarów, żeby to zrozumieć, według naukowców, jeśli położysz się na pusty żołądek, z pustym żołądkiem spać, to nawet pięćdziesiąt procent z Twoich chorób z Twojego życia zniknie. Nawet pięćdziesiąt procent z chorób z Twojego życia zniknie, jeśli przestaniesz jeść przed snem. Projekt Odmładzanie na surowo to jest pięć filarów, pięć filarów zdrowia, które dadzą Ci w pigułce wiedzę, która jest Ci potrzebna do tego, żebyś mógł odzyskać zdrowie, przestać się leczyć i żyć najdłużej, jak się tylko da. Zdobyliśmy swoją wiedzę na różnego rodzaju sympozjach, wykładach, przeczytaliśmy masę książek i wiele z tych książek wskazywało na to, że jedzenie czy nadmiar jedzenia jest główną przyczyną chorób w tym momencie na świecie. Mam dla Ciebie taką propozycję, a w zasadzie pytanie. Jakbyś tym się czuł? Jakbyś poszedł dzisiaj wieczorem spać głodny? Bo nie wiem, czy wiesz, że konkluzja z wielu tych książek sprowadza się do tego, że wystarczyłoby, żebyś chodził spać głodny, a pięćdziesiąt procent, co najmniej pięćdziesiąt procent z Twoich chorób zniknęłoby na zawsze. Jakbyś się czuł? Jakbyś się z tym czuł? Dlaczego mówię o tym w niedzielę, w przypadku filaru piątego? Piąty filar, czyli nasza sprawność psychiczna, sprawność umysłowa, nasze zdrowie psychiczne. Projekt Odmładzania na surowo, tak jak powiedziałem, to jest pięć filarów i pierwszym jest odżywianie. Dlaczego nie mówię tego przy okazji odżywiania? Ano dlatego, że chciałbym się Ciebie zapytać, z jakich powodów tak naprawdę jesz? Napisz mi w komentarzu. Napisz mi, dlaczego jesz? Co powoduje, że jesz?
Bardzo często spotykam się z osobami, które są chore. Przyjeżdżają bardzo często do nas na odnowę biologiczną, czy przychodzą na nasze spotkania i widzę, że przez cały dzień jedzą. Cały czas coś tam konsumują. Kiedy je zapytam, dlaczego cały czas jesz, to mówią, że mają problem z cukrem i muszą cały czas jeść. Problem z cukrem? A co to jest nabyte? Przez urodzenie? Czy to jednak jest nabyte przez złe nawyki żywieniowe? Może ta ciągła konsumpcja przez cały dzień powoduje to, że masz problemy z cukrem? Według mojej naprawdę bardzo szerokiej wiedzy na ten temat, tak, przejedzenie, jedzenie ciągłe powoduje problemy z cukrem, z insuliną tak naprawdę, hormonem, który w twoim organizmie dba o to, żebyś się nie zacukrzył. Insulina wybiera za wszelką cenę cukier z twojego układu krwionośnego, żebyś nie umarł, stojąc po prostu. Koncepcja czterech, pięciu, a nawet nie wiem, sześciu czy ośmiu posiłków dziennie, małych, to jest koncepcja zmyślona, zupełnie niepasująca do naszego gatunku, zupełnie niepasująca do tego, w jaki sposób człowiek jeszcze sto lat temu się odżywiał. Kto na to wpadł? Kto wpadł na taki pomysł, żeby nas non-stop karmić? Zastanówmy się. Czyżby przemysł spożywczy, który potrzebowałby sprzedać więcej jedzenia? Nie. A może ten przemysł farmaceutyczny, który przez to, że jemy tak dużo, zarabia jeszcze więcej kasy? Nie, no nie, chyba raczej nie. Jak myślisz? Myślisz, że nie wpadliby na taki pomysł, żeby nas karmić, a później leczyć na to jedzenie? Nie, pewnie nie. To pewnie jakaś teoria spiskowa. To tak jak teoria spiskowa, a może nie będę dzisiaj wchodził w ten temat. Mam dla ciebie propozycję. Propozycję, która płynie z co najmniej kilku tysięcy lat doświadczenia organizmów ludzkich. Mniej jedz. Chcesz żyć długo i szczęśliwie? Przede wszystkim zastanów się, dlaczego jesz. I stąd to spotka- spotkanie, jeśli chodzi o niedzielę, spotkanie z filarem piątym, naszą sprawnością psychiczną. Zastanów się, co jest powodem, że jesz. Czy to jest jedzenie kompulsywne, czy to jest jedzenie, bo nie jesz właściwych posiłków i musisz jeść je non-stop. Bo jeśli jesz samo gotowane jedzenie, które ma zabite związki odżywcze przez gotowanie, albo spożywasz tylko fast foody, czy jakieś pokarmy, które są przygotowane dla ciebie przez Matrixa do jedzenia, no to pewnie chcesz jeść cały czas.
Ale nasi przodkowie tak nie robili. Nasi przodkowie jedli może jeden, maksymalnie dwa posiłki w ciągu dnia. Dzisiaj po wielu latach badań, wydaniu miliardów dolarów na badania, naukowcy stwierdzili, że najlepszym sposobem dla naszego organizmu, który likwiduje wszystkie choroby, jest tak zwana czasowa głodówka, intermittent fasting. Po co wydaliśmy te miliardy? Wystarczyło popatrzeć się na to, co robił nasi, co robili nasi przodkowie. Niedosyt jedzenia. Kiedy zrozumiesz, gdzie leży przyczyna w twoich chorobach i ockniesz się, to będziesz w stanie bardzo szybko wyzdrowieć. Nawet sześć do ośmiu tygodni. Może lepiej, jakbyś zrobił to w dziewięćdziesiąt dni. Przy okazji możesz wskoczyć do nas. Teraz w tym momencie rozpoczęliśmy dzisiaj dzień drugi, Moje dziewięćdziesiąt dni. Wskocz do nas na grupę Moje dziewięćdziesiąt dni i bądź razem z nami. Odzyskaj zdrowie. W projekcie Moje dziewięćdziesiąt dni, jak również odmładzanie na surowo, przekazujemy informacje, żebyś ograniczył swoje posiłki do jednego lub dwóch posiłków w ciągu dnia. W grupie Moje dziewięćdziesiąt dni jemy dwa posiłki, o jedenastej i o szesnastej. Zjadamy posiłki, które są wartościowe. Nie potrzebujemy żadnych śmieciowych suplementów wyprodukowanych w garażu. Nie potrzebujemy żadnych leków po to, żeby wyzdrowić, żeby ozdrowić nasze ciało. Jeśli ty chcesz być osobą zdrową i myślisz o tym logicznie, no to skorzystasz z tej propozycji i dołączysz do nas. Propozycja jest całkowicie dla ciebie za darmo. A powiem ci więcej, zaoszczędzisz kupę kasy, ponieważ przestaniesz tyle jeść. Zachęcam cię do tego i pragnę ci powiedzieć, że według naukowców pięćdziesiąt procent twoich chorób, twoich problemów zdrowotnych zniknie, kiedy będziesz się kładł spać z pustym żołądkiem. Taka prosta rzecz. To jest niesamowite. To jest po prostu niesamowite. cztery do sześciu godzin przed snem ostatni posiłek. Niech ciało będzie gotowe do odnowy, do naprawiania. Sen również unormowany. Najlepiej dwudziesta druga, dwudziesta druga trzydzieści do łóżka. Wtedy jest najwięcej hormonów wzrostu i odnawiasz swoje ciało. I z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień odstawiasz swoje leki, które ktoś ci przypisał i powiedział, że będziesz musiał, czy będziesz musiała brać przez całe życie. Jeśli przy okazji jeszcze zrozumiesz, że nasze ciało to płyny i zaczniesz wprowadzać do swojego organizmu pokarmy, które są głównie w formie płynnej, tak w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procentach, bo tyle w naszym ciele mniej więcej jest płynów, to tym bardziej Twoje ciało zacznie zdrowieć. A jeśli przy okazji jeszcze Twoje posiłki przynajmniej w sześćdziesięciu procentach będą surowe, przynajmniej w sześćdziesięciu procentach surowe, czyli surowe sałatki warzywne, owoce, nasiona, kiełki i tak dalej, bez przetwarzania termicznego, to może nawet dziewięćdziesiąt procent Twoich chorób zniknie bezpowrotnie. Jak się będziesz z tym czuł? Jak się będziesz z tym czuła? Kiedy wyzdrowiejesz i nie będziesz musiała już się leczyć. Kiedy wyzdrowiejesz i będziesz mogła wszystko robić, wszystko, czego być może, na co być może twoje ciało dzisiaj nie pozwala. Myślę, że ludzie nie rozumieją jednej z podstawowych rzeczy. Nie przyszliśmy na ten świat, żeby żreć. Mówię wprost. Wiele osób nie potrafi i nie wie, jak korzystać ze swojego ciała. Nie da rady, ponieważ ciało, jedyna rzecz, którą mają na własność, nie pozwala im na to. Bo albo mają nadwagę, albo mają bóle, albo mają jakieś choroby i ich ciało po prostu nie funkcjonuje. Dlaczego? Dlatego, że wciąż żrą. Po prostu żrą. Największa choroba ludzkości to żarcie. Największa choroba ludzkości to żarcie, a że żarcie jest niewartościowe, bezwartościowe, to są różni hochsztaplerzy, którzy wciskają wam chemiczne związki, mówiąc, że to wam poprawi jakość życia, poprawi wam zdrowie. Czy to będzie chemia, czy to będą jakieś suplementy, które nie są niby chemią. To nic nie da. To są tylko, to są tylko hochsztaplerzy. Oni znajdą zawsze sposoby, żeby zajrzeć do twojego portfela. A ty zaoszczędź pieniądze. Przestań jeść. I zachęcam cię do tego. Posłuchaj naukowców. Połóż się dzisiaj wieczorem z pustym żołądkiem, a jutro wstaniesz w dużo lepszym nastroju. Zrób to przez kilka dni, przez kilka tygodni, a zaczniesz wstawać jak młody Bóg, czego ci serdecznie życzę. Do zobaczenia. Podziel się tym live'em, jeśli był wartościowy i mam nadzieję, że widzę cię ponownie. Dołącz do subskrybentów. Wszystkie paluszki i serduszka pokażą mi, czy to był wartościowy live, czy nie. Trzymaj się cieplutko. Cześć!